Witam Państwa. Nazywam się Zbigniew Stefanik i startuję do Sejmu z listy P J N z miejsca dziesiątego. Jestem osobą niewidomą, spędziłem dwadzieścia lat we Francji, tam się wykształciłem, nabyłem wielkiego doświadczenia, które chciałbym przełożyć na grunt polski, gdyż moim zdaniem integracja niepełnosprawnych jest wysoce niezadowalająca, a strefa wykluczenia społecznego w Polsce rośnie z dnia na dzień. Dlatego chcia-, właśnie chciałbym być posłem, aby to zmienić. Myślę, że można to zmienić. Myślę, że razem możemy to zmienić. Chciałbym działać na rzecz większej integracji osób niepełnosprawnych w społeczeństwie, osób pełnosprawnych, walczyć ze strefą wykluczenia społecznego, przywrócić debacie publicznej jej wiarygodność, sprawić, aby to względy merytoryczne, a nie polityczne decydowały o tym, kto obejmuje stanowiska w instytucjach publicznych. Chciałbym skończyć z politykierskimi frazesami, z politykierskimi metodami. Chciałbym skończyć ze złym obyczajem w Polsce, w którym polityka jest wszechobecna na każdym szczeblu naszego społeczeństwa, na każdym szczeblu instytucji publicznej. Proszę Państwa, myślę, że razem możemy osiągnąć sukces pod warunkiem, że skończymy z wojną polsko-polską. Wojna polsko-polska jest dla nas destrukcyjna. Wojna polsko-polska niczego nie wnosi. Myślę, że P J N jest takim nowym otwarciem, nowym projektem. E, Myślę, że jako osoba, e, żyjąca we Francji i w Polsce mogę wnieść wiele doświadczenia, e, z francuskiego, które można byłoby przełożyć na grunt polski. Zapraszam Was do głosowania. Lista P J N numer dziesięć, lista numer dwa. Informacja dostępna na stronie internetowej w w w kropka zbigniew stefanik kropka e u.